Bielski program Rodzina Plus do modyfikacji. Sukces projektu spowodował, że władze miasta chciałyby przedłużyć go bezterminowo. Miejski Zarząd Dróg przystąpił do remontu ulicy Bratków. Inwestycja jest finansowana wspólnie ze Spółdzielnią Mieszkaniową Strzecha. Miasto przygotowuje się do stworzenia połączonego systemu parkingów. Jednym z jego elementów będzie nowo powstały parking przy ulicy Broniewskiego. siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych zamierza przeznaczyć gmina na doposażenie parku przy ulicach Skrzydlewskiego i Spółdzielców. Od minionej soboty przez dwanaście dni trwają w Bielsku-Białej Mistrzostwa Świata Juniorów w squashu. Bielski program Rodzina Plus do modyfikacji. Sukces projektu spowodował, że władze miasta chciałyby przedłużyć go bezterminowo. Rodzina Plus funkcjonuje od dwa tysiące dziesiątego roku i przez ten czas program objął ponad dziesięć tysięcy osób. Formalnie obowiązywać ma do dwa tysiące osiemnastego roku, ale prezydent miasta proponuje podjąć uchwałę przedłużającą go bezterminowo. Sprawą zajmą się radni na najbliższej sesji Rady Miasta.
Nasz program Rodzina Plus działa już od roku dwa tysiące dziesiątego, natomiast aktualnie jest przyjęty programem na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące osiemnastego. I w związku z tym, że prezydent miasta z uwagi na to, że cieszy się on bardzo dużą popularnością i na chwilę obecną tysiąc sześćset rodzin z naszego miasta uczestniczy w tym programie, podjął decyzję, aby zaproponować Radzie Miejskiej przedłużenie, w zasadzie określenie bezterminowego czasu realizacji tego programu i to jest generalnie kluczowa zmiana, z jaką ten projekt znalazł się właśnie na najbliższej sesji Rady Miejskiej.
Uczestnicy programu mogą korzystać z rabatów przyznawanych przez osiemdziesiąt podmiotów prowadzących na terenie miasta działalność gospodarczą. Miasto wciąż zachęca nowe firmy do przyłączenia się do grona partnerów.
Chciałbym bardzo gorąco też zaprosić jeszcze wszystkich tych, którzy być może do dnia dzisiejszego nie przystąpili do naszego programu, aby właśnie skorzystali z tej oferty, bo taką właśnie kluczową, sztandarową można powiedzieć, ofertą w ramach tego programu jest nasza karta Rodzina Plus, tak? I w związku z tym też mam gorącą prośbę, zachęcam też wszystkich przedsiębiorców, którzy chcieliby właśnie w jakiś sposób wspomóc osoby wielodzietne, rodziny zastępcze w naszym mieście, aby w roli partnerów przystąpiły też do naszego programu.
Jest w tej chwili ponad osiemdziesiąt podmiotów. Każdy następny bardzo chętnie i mile przez nas widziany.
Miejski Zarząd Dróg przystąpił do remontu ulicy Bratków. Inwestycja jest finansowana wspólnie ze Spółdzielnią Mieszkaniową Strzecha. Ulica Bratków od początku należała do najmniej przyjaznych dla konstrukcji zawieszenia przejeżdżających po niej samochodów. Wszystko za sprawą jej nawierzchni wykonanej z betonowych płyt. Teraz ma się to zmienić.
Ulica Bratków był to newralgiczny punkt dla osiedla Kopernika. Istniejąca nawierzchnia była z kostki betonowej, tak zwanej trylinki. Była mocno wyeksploatowana przez ruch samochodowy, tak, i jak również chodniki były też mocno zużyte. Dlatego postanowiono to zadanie wprowadzić do realizacji w tym roku i będzie realizowane w konsorcjum ze Spółdzielnią Złote Łany w zakresie budowy parkingów od strony osiedla, mój, osiedla Strzecha, Spółdzielni Mieszkaniowej Strzecha. Cała, cała wartość kontraktu na roboty związane z przebudową konstrukcji nawierzchni jezdni chodników oraz poprawę stanu odwodnienia, które finansuje M Z D, to jest koszt rzędu osiemset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Natomiast kwota, jaka jest przeznaczona na realizację przez Spółdzielnię Mieszkaniową Strzecha parkingów, to jest kwota trzysta czterdzieści tysięcy złotych. I zadanie jest przewidziane do realizacji w tym roku. Rozpoczęliśmy w tej chwili już fizycznie roboty związane z przezbrojeniem sieci i zaplanowane zakończenie jest na koniec października, z tym, że odcinek od ulicy Brodzińskiego do szkoły będzie na koniec sierpnia, także jak dzieci zaczną chodzić do szkoły, no to już będą szły po nowym odcinku przebudowanym.
Miasto przygotowuje się do stworzenia połączonego systemu parkingów. Jednym z jego elementów będzie nowo powstały parking przy ulicy Broniewskiego. Idea jest prosta. Miejski Zarząd Dróg planuje stworzyć system, dzięki któremu zarządzanie miejskimi parkingami odbywałoby się z jednego miejsca. System regulowałby ruch na każdym z obiektów w zależności od jego natężenia. Również płatności za parkowanie mogłyby zmieniać się tak, aby tam, gdzie jest ciasno, było drożej, a gdzie jest więcej wolnych miejsc, ceny były niższe. Dzięki temu łatwiej byłoby w mieście znaleźć wolne miejsca postojowe. Ważnym elementem takiego systemu ma być duży parking przy ulicy Broniewskiego.
Docelowo, i zaczynamy to pomału budować, tworzymy system parkingowy.
Więc to są takie pierwsze elementy, które już w tym systemie powstają. Najpierw był to parking już wcześniej wybudowany, który został wyposażony tylko w automatyczny i systemowy pobór opłat i monitorowania ilości miejsc zajętych, czyli parking przy ulicy Dmowskiego. Teraz wkładamy do tej sieci parkingów kolejny parking przy ulicy Broniewskiego. Modernizujemy i za chwilę też będziemy remontowali parking przy ulicy czy przy dworcu P K P, też już w takim systemie, tak żeby w momencie, kiedy powstaną jeszcze parkingi wielopoziomowe, które w tej chwili projektujemy, stworzyć rzeczywisty system z informacją, która będzie naprowadzała kierujących i szukających miejsc postojowych i jednocześnie system ten ma stworzyć możliwość faktycznego zarządzania, czyli w sytuacji, kiedy widzimy, że na jednym parkingu to obłożenie jest dużo większe, na innym mniejsze, to tutaj trzeba będzie stosować pewne mechanizmy finansowe, czyli zmniejszanie czy podwyższanie opłat, tak żeby te parkingi w pełni były wykorzystywane. To jest długa droga, na pewno tego z dnia na dzień nie uda się zrobić, natomiast docelowo zakładamy, że wszystkie te parkingi będą płatne. Kwestia wysokości i momentu, kiedy będą wprowadzane te opłaty, oczywiście to jest uchwała Rady Miejskiej, to są pewne decyzje, to są pewnie również inwestycje infrastrukturalne, które trzeba wykonać, żeby oprzyrządować te parkingi. Niemniej to jest taki kierunek, który będzie realizowany.
siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych zamierza przeznaczyć gmina na doposażenie parku przy ulicach Skrzydlewskiego i Spółdzielców. Park rekreacyjno-wypoczynkowy pomiędzy wymienionymi ulicami powstał już kilka lat temu, jednak mieszkańcy okolicznych osiedli na tyle upodobali sobie to urokliwe miejsce, że w ramach budżetu partycypacyjnego przegłosowali jego rozbudowę. Miasto w najbliższym czasie ogłosi przetarg na jego realizację.
Doposażenie tego parku to jest akurat w tym miejscu, gdzie na ten moment nie, nie ma jeszcze nic, prawda? To jest po drugiej stronie tego potoczku. W planie jest wykonanie kładki, która będzie łączyła to miejsce z drogą, a po drugiej stronie powstanie ścieżka, miejsce do odpoczynku i zjazd na linię, który jest dużą atrakcją dla no, takich już troszkę starszych dzieci.
Od minionej soboty przez dwanaście dni trwają w Bielsku-Białej Mistrzostwa Świata Juniorów w squashu. Do Bielska-Białej zjechało trzydzieści jeden juniorskich reprezentacji narodowych z całego świata. Zawody organizuje bielski klub Enjoy dzięki współpracy ze Światową i Polską Federacją Squasha.
Zawody odbywają się na sześciu kortach, a właściwie specjalnych klatkach do squasha w siedzibie klubu przy ulicy Rejtana trzy, a najbardziej widowiskowe i te pokazowe zorganizowano na placu Chrobrego w specjalnie zainstalowanym przeszklonym obiekcie. W Bielsku Białej ten postronny widz, który przechodzi w okolicach placu Chrobrego, myśli, że, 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 że wszystko dzieje się tam, w tym akwarium w cudzysłowie oczywiście, ale to chyba nieprawda.
No rzeczywiście to, to, o czym Pan mówi, to jest bardzo znamienite. Wiele osób myśli, że to jest tak jak na przykład na dużym stadionie piłkarskim, że jest tylko jedno miejsce. Dla nas to jest forma pokazania squasha, oczywiście na bardzo profesjonalnym poziomie, bo i kort jest pełnowymiarowy i zawodnicy są, że tak powiem, realni, są realne pojedynki, które tam będą w godzinach wieczornych rozgrywane. Wtedy mamy warunki do grania w ty-, na korcie pokazowym. Natomiast no, zdecydowanie większa, największa część turnieju odbywa się u nas w klubie, czyli w, w klubie Enjoy w Bielsku Białej.
Mistrzostwa Świata Juniorów to są sami juniorzy.
Tak, to są sami juniorzy, tak jak powiedziałem, trzydzieści jeden reprezentacji do lat dziewiętnastu, także ten turniej jest bardzo znamienity, dlatego że tutaj mamy, można powiedzieć, przyszłych mistrzów świata. I ta, ta historia też pokazuje od ponad dwudziestu lat, że te osoby, które tutaj wygrywają, no, są bardzo wysoko w rankingach późniejszych. No, z ciekawostek mogę powiedzieć, że jedynka, dam, jedynka damska, w sensie damska juniorska, to jest już aktualnie szósta rakieta w rankingu seniorskim. Także no, tutaj możemy śmiało powiedzieć, że, że, że będzie to przyszła mistrzyni świata, kwestia czasu.